Turystyka kulinarna, czyli podróże za smakiem, to wyjątkowa forma turystyki, która w ostatnich dekadach zdobywa szczególne uznanie na świecie. Regionalne potrawy, trunki i specjały stają się obecnie nie tyle samym smacznym dodatkiem do wrażeń z podróży, ale również celem wyjazdu samym w sobie. Bo prawdziwymi smakami regionalnymi interesuje się każdy, niezależnie od wieku, płci czy narodowości. Promujemy zwiedzanie Podkarpackiego poprzez jego bogatą tradycję kulinarną i poznawanie regionu poprzez wrażenia kulinarne. Jeśli chcemy spróbować prawdziwej kuchni myśliwskiej czy staropolskiej, jedziemy do Dubiecka, Krasiczyna, Komborni, Baszni Dolnej albo Smolnika nad Sanem. Genialne pierogi czekają na nas w Krośnie, jak i w Kolbuszowej. Jedliście kiedyś zupę dupę? Raczej nie, a znajdziecie ją w Polańczyku nad Soliną. Pieczoną gicz baranią, której smak zostanie na zawsze w pamięci, zamówicie w Ustrzykach Górnych. A unikalne dania kuchni lasowiackiej z terenu Puszczy Sandomierskiej szukajcie w Baranowie Sandomierskim i w Mielcu. Najlepsze proziaki z masłem czosnkowym można zamówić w Bachórzu i Pstrągowej, a z konfiturą w Medyni Głogowskiej. Z kolei, aby posmakować łemkowskie herczanyki, fuczki czy stolniki, trzeba wybrać kierunek na Sanok, ewentualnie bieszczadzką Łodynę. A jedyne miejsce przygotowujące zgodnie z wielowiekową tradycją klepak czeka na nas w Ustrzykach Dolnych. Promujemy Podkarpackie jako miejsce, gdzie można po prostu doznawać różnego rodzaju wrażeń smakowych. I te etniczne, czyli bojkowsko-łemkowskie, lasowiackie czy pogórzańskie, jak i te staropolskie, czyli tej tradycji kulinarnej wywodzącej się z dawnych szlacheckich dworów czy magnackich pałaców. Uważamy, że Podkarpackie zawsze zaprasza ze smakiem dla dobrego smaku. Jesteśmy przekonani, że przyjeżdżając tutaj spokojnie damy sobie radę ugościć i zadowolić każdego turystę.